Witam Was, kochani, w Tarocie Codziennym i dzisiaj główną kartą dnia jest nasz Król Mieczy, który sugeruje, aby korzystać ze swojej intelektualnej mocy i umiejętności analitycznych. Król Mieczy reprezentuje silnego, logicznego, obiektywnego przywódcę, który potrafi podejmować mądre decyzje oparte na faktach i na racjonalnym myśleniu. Także to jest karta mądrości, intelektu. To jest karta klarowności, obiektywności, komunikacji, ogólnie racjonalnego podejścia do sytuacji w sposób logiczny, racjonalny, zamiast kierować się emocjami. Postarajcie się właśnie wykorzystać tą swoją logikę niż emocje. Bardziej podejdźcie do spraw dzisiaj w sposób bardziej pragmatyczny, rozważny. Wykorzystujcie swoją inteligencję i umiejętność do analitycznego myślenia w celu, żeby osiągnąć swoje cele. Także <clears throat> pamiętajcie jednak o zachowaniu równowagi pomiędzy intelektem a emocjami. Do tego mamy pazia mieczy, dwa puchary i 8 pentakli. Paź mieczy to jest karta, która mówi o młodości, ciekawości. To jest taka intelektualna biegłość i gotowość do nauki. Także dzisiaj może będziecie musieli wykorzystać swoją zdolność do analitycznego myślenia jeszcze raz, bo był król mieczy, teraz jest paź mieczy. Dwa puchary. Dwa puchary, ta karta symbolizuje harmonię, partnerstwo, relacje, współpracę, pozytywne ogólnie relacje z innymi ludźmi, miłość, bliskość, synergiczne połączenia jakiekolwiek. Także tu będą korzystne relacje z tobą, ze swoimi bliskimi lub możliwość nawiązania nowych, ważnych związków w waszym życiu. No i mamy 8 pentakli. To jest karta związana oczywiście z pracą, umiejętnościami rzemieślniczymi, ciężką pracą, bycie konsekwentnym. Także tu może być okres dzisiaj taki na skupienia się na swoich celach zawodowych, doskonaleniu swoich umiejętności. Może być to czas, aby poświęcić uwagę szczegółom i wytrwać w dążeniu do osiągnięcia swoich celów materialnych. Te karty, trzy karty sugerują, że dzisiaj możecie być zachęcani do wykorzystania swojej inteligencji. Znowu mi się ten palec pokazuje. Do wykorzystania inteligencji, zdolności analitycznych, aby rozwijać pozytywne relacje z innymi i skupiać się na doskonaleniu swoich umiejętności lub pracy nad swoimi celami. To dobry dzień na naukę, współpracę, pracowitość. Pamiętaj, żeby być otwartym na możliwości i korzystać z pozytywnych interakcji z innymi ludźmi. Także miły dzień. Myślcie logicznie, ja zdecydowanie muszę. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Buziaki, pa pa.